Dzisiaj od rana jesteśmy świadkami kolejnego zamachu na polską wolność, na demokrację. Nie tylko na niezawisłość sądów, nie tylko na Sąd Najwyższy. To jest cały kolejny etap zabierania Polakom wolności. Ta bitwa będzie trwać. Dzisiaj w Sejmie, pewnie do późnych godzin nocnych, później w Senacie. Ale chcemy powiedzieć, że ona się dzisiaj nie skończy, jakkolwiek nie skończyłoby się głosowanie, jakkolwiek w jakikolwiek sposób nie łamałby parlamentarnej demokracji, zwykłej ludzkiej przyzwoitości marszałek Kuchciński, to chcemy powiedzieć, że tego nie zostawimy. Dzisiaj będziemy walczyć przy każdej poprawce, przy każdym pytaniu poselskim. I w Sejmie, i, w, i jutro w Senacie. Ale chcemy powiedzieć, że ten proces legislacyjny kończy się w Pałacu Prezydenckim, bo to prezydent Duda ma długopis w ręku i on będzie autoryzował tę zbrodnię na polskim państwie lub też nie. To pytanie o jego przyzwoitość, rzetelność i zwykłą ludzką uczciwość. I bardzo wyraźnie dzisiaj mówimy, zgłaszamy wniosek o referendum odnośnie kwestii niezależności polskiego sądownictwa i polskiej wolności, o gwarancji, o wolne polskie wybory, o to, żebyśmy mieli pewność i żeby Polacy mieli wiedzę, czy głosując w wyborach parlamentarnych i każdych innych, mają pewność, że te wybory, że ich wybór nie zostanie, nie zostanie zakwestionowany przez sędziów, którzy są wskazani przez PiS, wskazani przez Nowogrodzką, są w Sądzie Najwyższym po to, żeby dać gwarancję sfałszowania wyników wyborów. Referendum. Dzisiaj składamy ten wniosek do marszałka Sejmu, ale także zapraszamy i oczekujemy, że wszyscy w czwartek o godzinie dwudziestej pod Pałacem Prezydenckim spotkamy się, żeby powiedzieć prezydentowi Dudzie, że to od niego, od jego zachowania, od jego uczciwości zależy, czy polska demokracja, czy polska wolność nie podda się temu gwałtowi, który, którego, który jest dokonywany teraz przez Jarosława Kaczyńskiego i polityków PiS.
Szanowni Państwo, wniosek jest gotowy. Będzie za chwilę złożony u marszałka Sejmu z podpisami wystarczającymi do tego, żeby nadać mu bieg. Wniosek dotyczy referendum w sprawie niezawisłości, niezależności sędziów i sądów. Niezależności, niezawisłości od władzy wykonawczej i od władzy ustawodawczej. Pytanie, które chcemy postawić.
Brzmi: czy jesteś za niezależnością sądów i niezawisłością sędziów oraz za uniemożliwieniem wpływu członków i przedstawicieli Rady Ministrów, będących przedstawicielami władzy wykonawczej, jak również Sejmu i Senatu na sędziów i prezesów sądów, a tym samym czy jesteś za ścisłym przestrzeganiem zasady podziału władz? To pytanie chcemy zadać Polakom. To, jak wielokrotnie słyszeliśmy, głos suwerena, głos narodu, głos obywateli ma być decydujący w stanowieniu prawa dla, dla Prawa i Sprawiedliwości. Nomen omen. Chcemy powiedzieć, to sprawdzam. Nic się nie kończy dzisiaj, nic nie zakończy się jutro. Nawet, i to możemy obiecać, jeżeli prezydent Duda nie zawaha się użyć swojego długopisu i podpisze te haniebne ustawy, nie tylko o Sądzie Najwyższym, ale ustawy o Krajowej Radzie Sądownictwa i o sądach powszechnych. Obiecujemy jedno. Przywrócimy w Polsce trójpodział władzy. Przywrócimy niezależne, niezawisłe sądy. To jest zobowiązanie, które na siebie bierzemy razem z całą opozycją. Nie pozwolimy na to, żeby jedna partia przejmowała niezależne sądownictwo, żeby zagrażała wolnościom obywatelskim.